Was wszystkich bardzo serdecznie. Chciałabym dzisiaj Wam zaproponować jedną z możliwości spędzania czasu ze swoimi pociechami. Będzie to krótki fragment zajęć Sport Medytacja Kids. Zajęcia te składają się z trzech części, z ćwiczeń przedmedytacyjnych, z medytacji słuchanej, będzie to biedroneczka 3-minutowa i z ćwiczeń pomedytacyjnych. Ćwiczenia przedmedytacyjne mają za zadanie skoncentrować uwagę naszych pociech, zwiększyć ich uważność i percepcję. W pierwszym ćwiczeniu, które zaraz Państwu zaprezentujemy, będzie to ćwiczenie, które zaktywizuje stopy naszego dziecka. Zaczynamy? Ok. No to Tymusiu, wyobraź sobie, że idziesz do babci dalekim lasem i daleka jest ścieżka, kręta i tak dalej. I będziesz biegł bardzo szybko i na moje klaśnięcie padniesz na podłogę, tak jakbyś się chciał schować w krzaczki, ok? No to uwaga. Ja sobie odliczam 2 minutki, bo to pierwsze ćwiczenie tyle czasu trwa. Ok, uwaga. I biegniemy. Czas start. Biegnij. O, jak pięknie, cichutko, pięknie. Ważne jest to, żeby dziecko biegło raz na przykład na paluszkach, raz na stópkach, oparty o pięty. Hop. I teraz jesteś schowany w krzakach, nic się nie odzywasz. Zobacz na prawą stronę, na lewą stronę. Czy jest ktoś? Nie ma nikogo? No to czas, idziemy. Biegnij, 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 biegnij. Tak jest. Bardzo ładnie. Zobacz, jak cichutko na paluszkach biegniesz. Świetnie. Nikt cię na pewno nie usłyszy. Dobrze. I do góry. Biegniemy dalej. Zobacz, zostały ci jeszcze 3 zakręty, tak? Jeden w prawo, tu jeden w prawo, tam jeden w lewo, jeden w prawo. A teraz zacznij biec na piętach.
Na piętach nie.
Trudno. No pewnie, że trudno. Hop. Bardzo dobrze. Jeszcze minutka czasu. Wstajemy do góry. I teraz biegnij mocno całymi stópkami. A teraz spróbuj tylko na jednej nóżce pobiec. I na drugiej. I piąteczka. Świetnie. Hop. I biegniemy.
Mamuś, mamuś, wiesz o tym, że jak biegnę, to mnie boli brzuch tu.
Jeszcze troszkę. Brzuszek troszkę boli. No widzisz, to musisz chyba biec teraz bardzo powoli. Hop. Już kończymy.
Przejdź sobie teraz do siadu i dobiegłeś do celu. Super. W takim razie teraz siądź sobie na końcu maty, w takim siadzie szerokim, z szerokimi nóżkami i wyobraź sobie, że te paluszki to są mrówki. I te mrówki będą wędrowały mocno do przodu. To jest ćwiczenie przedmedytacyjne, które trwa 1,5 minutki. Patrzymy sobie na zegarek i idziemy. Do przodu mróweczki idą. O, jak super. I wracamy do tyłu. Uwaga, i teraz mróweczki idą na jedną stronę, wyciągasz mocno jeden bok i wróć spokojnie na drugą stronę. I na kolejną, do boku i wróć. I teraz zobacz, mróweczki idą, wędrują, budują swój kopiec, swój domek, tak? Idą po gałązki i wracają z powrotem. I jeszcze pół minutki zostało, tak?
A kiedy będą się zaplątać?
Teraz się będą plątać. Zobacz, i teraz idą do drugiej drużyny, wymieniają się materiałami na zbudowanie kopca i wracają. I znów się wymieniają do przodu i wracają. I teraz plątają się jeszcze po jednej stronie i po drugiej stronie i wracają z powrotem. Mróweczki zbudowały swój kopiec, więc teraz czas na biedroneczkę. Dobrze, i siądziemy sobie w takim wygodnym siadzie. Zamknij oczka i ja włączam biedroneczkę.
Zamknij oczka. Nie da się tego, mamuś, włączyć.
No właśnie, to mam problem.
Zamknij oczka. Wyobraź sobie, że przyleciała do ciebie uśmiechnięta biedroneczka. Uśmiechnij się do niej serdecznie. Leciała długo do ciebie. Długo i jest bardzo zmęczona. Zatroszcz się o nią i pomóż jej odpocząć. Odpoczniecie, gdy razem spokojnie pooddychacie. Teraz weźmiecie razem z biedroneczką 3 oddechy przez nosek. Wciągnij teraz powietrze przez nosek i je zatrzymaj na chwilkę.
Wypuść powietrze też przez nosek. Doskonale. Jeszcze raz. Wciągnij teraz powietrze przez nosek i je zatrzymaj na chwilkę. Wypuść powietrze też przez nosek. Właśnie tak. Ostatni raz. Wciągnij powietrze przez nosek. Zatrzymaj na chwilkę. Wypuść powietrze też przez nosek. Brawo, o to chodziło. Teraz, gdy biedroneczka odpoczęła, uśmiecha się do ciebie. Przyjrzyj się jej dokładnie. Zaobserwuj jej skrzydełko, jego kształt, kolor.
Czarny.
Teraz oglądnij dokładnie drugie skrzydełko. Przyjrzyj się teraz kropeczkom na skrzydełkach. Ile jest kropeczek? Jaki mają kolor? Są duże czy małe? Teraz, kiedy już się uważnie przyjrzałeś biedroneczce, pomogłeś jej odpocząć, zastanów się, z czym dziś odleci od ciebie. Co dziś dasz biedronce? Czym ją obdarujesz? Dasz jej dziś przyjaźń? A może zdrowie? Czy może dużo miłości? A może twoja biedronka dziś odleci z szacunkiem? Może twoja biedronka odleci z odwagą lub pracowitością? A może dasz jej dziś spokój i szczęście? Z czym dziś odleci twoja biedroneczka? Daj jej to, co chcesz jej dziś dać. Następnym razem dostanie od ciebie coś innego. Teraz wyobraź sobie, że twoja biedroneczka odlatuje uśmiechnięta. Poczuj, jak to cudownie obdarowywać innych. Zapamiętaj, co jej dziś dałeś. Weź teraz wdech przez nosek i wydech przez nosek. Otwórz oczka.
Mamuś, chciałem ci powiedzieć, że prawie chciało mi się spać.
No właśnie widziałam, że tak się mocno skupiłeś. A teraz, żebyś miał więcej energii, zrobimy sobie ćwiczenie, które będzie trwało 2 minutki, ćwiczenie pomedytacyjne. Będziesz tygryskiem. Chcesz być tygrysem?
Tak.
No to przejdź sobie do klęku podpartego.
Tak jak siad.
Tak, tak, tygrysek siada, a teraz tygrys będzie mocno nogę wyrzucał do tyłu i wracał. I będzie góra wdech. Nabierz powietrze, mocno wyrzuć i przyciągnij. I jesteś tygryskiem. Przez minutkę machaj jedną nóżką mocno. Możesz dodać jakiś dźwięk, a może tygrysek będzie ryczał? Albo miauczał może troszeczkę?
No, mocno, energicznie wyrzuć nogę. Kopnij ją mocno. O właśnie, świetnie. Kopnij nogą, wyrzuć ją bardzo mocno. I jeszcze, zobacz, tu. I drugi tygrysek. Hop, ja jestem drugim tygrysem, takim dużym jestem teraz. Tak, a ty jesteś mały i pokaż swoją odwagę, pokaż, jaki jesteś waleczny. Wyrzuć nogę i weź wydech, zrób mocny wydech. Tak jest, wdech i wydech. Tak jest, wyrzuć nogę i jeszcze. Świetnie. I jeszcze dwa kopnięcia. I ostatni. I zmień sobie stronę, tak? I na drugą nogę. I wyrzuć. Wyrzuć mocno do tyłu i przyciągnij. Tak jest. I do tyłu. I daleko do tyłu. Popatrz, jak się spotkają dwa takie tygrysy. To co z tego może być? Dobrze, pokaż, jaki jesteś waleczny i odważny. Wyrzuć nogą i jeszcze do tyłu. Panie tygrysie, jeszcze dwa kopnięcia. Czuję, że jesteś odważny i waleczny? No i super. Bardzo dziękuję. Przybij piąteczkę. To był krótki fragment zajęć Sport Medytacja Kids. Zachęcam Państwa do uczestnictwa w takich zajęciach, do spędzania czasu aktywnie swoimi pociechami. W najbliższym czasie pokażę jeszcze inne ćwiczenia, tak, żeby wspólnie się bawić. No i zachęcam Was do tego, żebyście ćwiczyli i żebyście przysyłali nam swoje zdjęcia, jak Wasze dzieci medytują. Pod spodem prześlę Państwu link do Biedroneczki. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.